Halo, halo, Holm znowu nadaje. Recenzja książki, taka szybka. Graj z głową, Almanach Mistrza Gry Ignacego Trzewiczka. Ktoś tam widziałem w internecie, niektórzy nie lubią tego Trzewiczka, ale ja przeczytałem i parę jego jakichś tam przygód i tak dalej, artykułów i naprawdę kumaty gościu ten Ignacy Trzewiczek. Naprawdę bardzo polecam jego książki i artykuły. Słuchajcie, był Czarny Piątek i po parę złotych te książki były, więc kupiłem i nie żałuję. Naprawdę jest rewelacyjna. Czyta się jak nie wiem co. Na przykład tutaj zobaczcie. A ty kefir, odejmij sobie 10 punktów doświadczenia. Bardzo rewelacyjny tutaj podpowiedź na pomysł. Słuchajcie, dlaczego uśmiercać ten graczy, jak można im zadać śmiertelną ranę, doprowadzić do tego, żeby zemdlał i nie uśmiercać gracza. Niech przez pewien czas nie uczestniczy, tam przez 10 czy tam 15 minut nie uczestniczy. Dopiero po walce niech go ktoś tam odratuje, ale przeżył jakiś szok i na przykład odejmijcie mu jakieś tam cechy, czy minus, minus na przykład kostką K4, w zależności od tego, w jaki system gracie, czy 4 to akurat duże, czy mało, ale jak w systemie kasetki, no to akurat K4 będzie fajnym takim szokiem, że uniknął śmierci. I jego trochę zaboli, że stracił parę punktów cechy, ale uratuje go od śmierci, tak? Także naprawdę super pomysł. Polecam. Ja zastosuję go. Tutaj na przykład, mini punkty doświadczenia. <clears throat> Też kolejny rewelacyjny pomysł. Dajcie dla graczy punkty doświadczenia, żeby sobie rozdali na różne tam cechy i tak dalej, ale zatrzymajcie też punkty doświadczenia swoje, mistrza gry. I teraz tak, jak gracze już porozdają te swoje punkty, wy przydzielcie tam te punkty doświadczenia mini, na przykład super tam rozbraja pułapki, czy rozbrają zamki, to dodajcie mu albo do rozbrajania ten pułapek, albo do otwierania zamków parę punktów takich od mistrza gry gratis, że tą umiejętność najbardziej wykorzystywał na przykład na tej sesji, czyli <clears throat> polecam tutaj dawać te mini punkty doświadczenia, ale tylko do jednej jakiejś cechy po sesji, która najbardziej była wykorzystywana na danej sesji. Naprawdę świetne pomysły tu są i na przykład co tu jeszcze? Drużyna ponad wszystko. Bardzo fajny pomysł.
Nie dawać na przykład jednemu graczowi, że lepiej odgrywał 300 punktów doświadczenia, innemu 100, bo będzie mu przykro temu, co dostał 100 i trochę rozbije to drużyna. Drużyna ponad wszystko. Zbierzmy to wszystko do kupy, tą całą drużynę, tak? I teraz tak, ten gracz utrzymał na przykład 300 punktów doświadczenia, ten 100, inny 150. Wrzucamy to do wspólnego worka i dzielimy na 3. I wszyscy dostają po tyle samo punktów doświadczenia. A każdy zdobywa <clears throat> nie na siebie punkty doświadczenia, tylko na całą drużynę. Także naprawdę świetna książka, polecam. Graj z głową Ignacego Trzewiczka. <clears throat> Tutaj nawet sobie zanotowałem różne takie punkty, które sobie wprowadzę do siebie na sesji. <clears throat> Na przykład punkty szczęścia do najwyższej cechy. Jak w Warhammerze są punkty szczęścia, na przykład 4 punkty szczęścia niech ma dany gracz, ale pokażmy, że w jakiejś cesze umiejętności jest najlepszy. I teraz tak, na przykład najlepszy jest w sile, czyli najsilniejszy z całej drużyny, tak? I teraz tak, rozdzielmy te punkty szczęścia. Punkty szczęścia dowolne, 2, a dowolny test może mieć i dajmy mu 2 punkty szczęścia za maksymalną cechę. Na przykład za siłę, tak? I te 2 punkty szczęścia za siłę tylko może wykorzystywać do testu na siłę. A te dowolne na dowolne. Teraz tak, punkty stresu. Fajna sprawa. <clears throat> Dodawajmy, rzucajmy na siłę woli, na wytrzymałość, w zależności od tego, jaki test będzie, tak? Nieudany test równa się 1 punkt na przykład stresu. I na przykład gościu uzbiera sobie 5 punktów stresu, rzut na wytrzymałość. Jak mu się nie uda, to wtedy... Nie, inaczej. <clears throat> Tutaj tak. Wypisujemy u danego gracza najwyższą cechę i najniższą cechę. A te punkty stresu skupiamy się na jego <clears throat> na tej najniższej cesze, tak? I teraz tak, jeżeli uzbiera 5 punktów stresu, rzut jakiś mu się uda na tą najsłabszą umiejętność, to wtedy mistrz gry mówi: ok, odejmij sobie teraz 5 punktów stresu i rób przerzut, bo jesteś najsłabszy w tej umiejętności, a ja wykorzystuję twój stres, czyli pecha.
Co tu jeszcze sobie pospisywałem? Tworzenie drużyny spisujemy przy każdej cesze, kto jest najlepszy, a kto jest najgorszy. Tu sobie to <clears throat> właśnie to, co mówiłem. Jeżeli otrzyma śmiertelną ranę, to odejmuje 1k4 punktów cech. To to, co mówiłem, tak? Mini punkty doświadczenia. To też to mówiłem, tak? <clears throat> Przed sesją na przykład rzućcie dla klimatu takiego. Przed sesją tabelę sobie stwórzcie. Chory, źle się czuje, makaca i tak dalej. Rzućcie sobie dla każdego gracza, ale nie tylko negatywne, także i pozytywne, tak? Dobrze się czuje, wygrał w karty czy coś tam, tak? I sobie rzućcie i danego dnia jak wstaje, to tak się czuje i niech gracz to zacznie odgrywać.
In taberna quando sumus non curamus quid sit vulgus, sed ad ludum properamus qui semper insumamus.
Naprawdę świetne pomysły, polecam tą książkę każdemu. Taki krótki przerywnik. Aż się ten zasapałem.
Vidagatur in taberna ubi vulgus est inferna, hoc est opus ut veratur, sed quid loquor audiatur.
Na razie, do zobaczenia, bajo. Hej, hej!